Otrzymaliśmy zgłoszenie o kolizji dwóch samochodów. Jedna osoba poszkodowana, starsza pani została przewieziona do szpitala. Działania zastępów polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, ograniczeniu wycieków i rozłączeniu akumulatorów. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia nie było osób uwiezionych w samochodach. Zabezpieczyliśmy miejsce zdarzenia, ograniczyliśmy wypływy substancji i rozłączyliśmy akumulatory.
Doszło do zdarzenia na skrzyżowaniu ulicy Wolności z Wojska Polskiego. Kierujący Volkswagenem Golfem na polskich tablicach rejestracyjnych nie zastosował się do sygnalizatora S jeden nadającego światło czerwone. Wjechał na skrzyżowanie, doprowadził do zderzenia z prawidłowo jadącym Volkswagenem Golfem na niemieckich tablicach rejestracyjnych. W wyniku zderzenia do szpitala została zabrana jedna z poszkodowanych z Volkswagena Golfa na niemieckich tablicach rejestracyjnych. Na chwilę obecną trwają czynności. My mamy świadka, który jechał za Volkswagenem, widział, że było już na sygnalizatorze czerwone światło, potwierdził to i tego, tego się głównie trzymamy, tak, w tej chwili. Będą jeszcze porównywane nagrania z monitoringu, wtedy będziemy mieli jednakową pewność.